Siemanko widzowie, dzisiaj testujemy smoczy owoc. Po raz pierwszy w życiu będę jadł smoczy owoc, więc fajnie. No i ogólnie, no jemy, próbujemy, nie? Wygląda fajnie. Więc dobra, testujemy ten. Kroimy.
O, o, chyba nie jest to.
Co?
Hmm.
Co nie jest?
Nie wiem. Ładne.
Wygląda tak, jak wygląda.
Wygląda super. Jakieś masę tysiące pestek. Dobra?
Nic nie czuję.
Pokroimy na mniejsze kawałki, ok?
Dobra, i lecimy po łyżkę.
Ja.
Dobra widzowie, mamy pokrojone, więc testujemy, jak to smakuje. Hmm. Dobre jest.
Jaki ma smak? Owocowy.
Takie trochę kiwi.
Owocowe, tak? A słodkie bardzo, delikatnie słodkie.
No. Kiwi takie jakby połączone z truskawką trochę.
O, to super, bo i kiwi, i truskawkę lubię.
Ja też.
No dobra.
Weź sobie i lecimy.
Okej.
Narra.
Okay.